Hello, hello, rozwój, jak współpracować z Łaską, Monika i Marcin Gajdowie, strona 51. Poczucie wartości. Często się słyszy, że ktoś ma niskie poczucie wartości i powinien nad nim popracować. Słyszymy, że dzięki terapii ktoś podniósł to poczucie lub przeciwnie, komuś spadło poczucie wartości. Na przykład po tym, jak nie zdał egzaminu. Czy jednak określenia te są poprawne, czy poczucie wartości może rosnąć lub maleć? W naszym przekonaniu tak nie jest. Pracując z ludźmi odkryliśmy, <laughs> że określenie niskie lub wysokie poczucia własnej wartości nie jest do końca poprawne. Podobnie jak nie można być mniej lub więcej w ciąży. Poczucie wartości to coś zero-jedynkowego. Albo mam kontakt z własną wartością, ja prawdziwe, albo go nie mam wcale, ja fałszywe. Za nieprawidłowe uważamy również określenia typu budowanie własnej wartości. Owszem, jeśli ktoś funkcjonuje w obszarze ja fałszywego, to nie stykając się z własną wartością musi ją niejako budować. Ale ta konstrukcja jest tak krucha, jak kruchy jest dom budowany na piasku. Na niestabilnym podłożu można postawić nawet pałac lub bunkier. I tak niektórzy rzeczywiście funkcjonują, jednak nigdy nie będzie on miał trwałości ze względu na słabość fundamentu ja fałszywe. Na poziomie ja prawdziwego nie potrzeba niczego budować. Człowiek po prostu styka się z własną wartością. Z tego poziomu doświadczamy, że nasza wartość jest nieskończona, ponieważ wynika z samego aktu stwórczego Boga, który chciał nas dla nas samych. Człowiek żyjący w świadomości tej prawdy nie potrzebuje nikomu udowadniać swojej wartości, bo jest nieustannie afirmowany od wewnątrz przez miłość, która go stwarza. Wartości człowieka nie można ani pomniejszyć, ani powiększyć. Nie potrzeba też nad nią pracować. Można mieć kontakt z własną wartością lub go nie mieć. Podobnie jak złoto jest złotem bez względu na to, czy znajduje się na palcu, czy w błocie, tak człowiek może żyć, mając doświadczenie swego piękna i zgodnie z tym, do czego jest powołany. Może też zupełnie nie znać swojej wartości, co często prowadzi do życia poniżej własnej godności. Nie zdołamy wyprodukować złota. Potrzebujemy je odszukać. Nie każdy z nas Każdy z nas ma w sobie bezcenny kruszec, ale nie każdy ma do niego dostęp. Z punktu widzenia dostępu do własnej wartości rozwój nie ma charakteru wzrostu liniowego, lecz polega na przeskakiwaniu z ja fałszywego na ja prawdziwe. Z piasku na skałę, z piasku na skałę i tak dalej. Zdarza się, że ktoś żyje wyłącznie na ja fałszywym i wyprowadzenie go na stały ląd trwa bardzo długo. Na początku mamy do czynienia z krótkimi przebłyskami kontaktu z rzeczywistością trwającymi zaledwie sekundy lub minuty. Jeśli jednak człowiek jest zdeterminowany, zaczyna funkcjonować w ja prawdziwym coraz częściej, wtedy ma pełen kontakt z własną wartością. Czasem udaje mu się utrzymać w tym stanie parę dni. Jednak trudności przychodzące z zewnątrz mogą go bardzo szybko przerzucić z powrotem na ja fałszywe. Jest ono bowiem odruchową, fałszywą obronną tożsamością, która uruchamia się w momentach zagrożenia. Mamy więc do czynienia z charakterystycznym przeskakiwaniem ja fałszywe, ja prawdziwe. Albo to, albo to. Nie ma tu stanów pośrednich. Gdybyśmy chcieli przedstawić to graficznie, będzie wyglądało następująco. Ja prawdziwe, pełen kontaktu z własną wartością. Ja fałszywe, brak kontaktu z własną wartością, rozwój. A, B, C, C, D. W rozwoju stopniowym przechodzimy od funkcjonowania na ja fałszywym A do funkcjonowania w ja prawdziwym D. Na początku kontakt z własną wartością nie zdarza się wcale lub bardzo rzadko i trwa kilka chwil. Stopniowo w miarę rozwoju dochodzimy do sytuacji odwrotnej, kiedy większość czasu funkcjonujemy w ja prawdziwym, w pełnym kontakcie z własną wartością. Chcemy zwrócić uwagę na momenty zaznaczone jako C. One interesują nas szczególnie, bo są to chwile poprzedzające zapadnięcie się w ja fałszywe. Moment tuż przed, poprzedzający wytrącenie z ja prawdziwego. Jest najczęściej jakimś wydarzeniem przywołującym zranienie z dzieciństwa i wywołującym odruchową reakcję ucieczki lub agresji. Czasem będzie to coś subtelnego, czyjś niewinny gest, skojarzenie, zapach unoszący się w powietrzu, a więc wrażenia działające niemal podprogowo, jednak prawie zawsze można to wyśledzić. Będziemy szczególnie zainteresowani analizowaniem momentów C, bo to właśnie wokół nich powinna się koncentrować nasza praca nad sobą.
Rozwój prowadzi człowieka do odnalezienia swego prawdziwego ja, które trzeba wybrać i czasem niemal od początku budować na nim swoje życie. Zastanówmy się teraz chwilę nad zagadnieniem afirmacji. Jeśli nasza wartość nie zależy od tego, co zewnętrzne, to afirmacja nie buduje naszego poczucia wartości. Wiadomo jednak, że człowiek, który nie był kochany, afirmowany, nie rozwija się prawidłowo. Jaka jest więc jej rola? Afirmacja stwarza warunki do tego, by człowiek mógł się zetknąć z własną wartością. Mógł powrócić do ja prawdziwego. Jednak sama w sobie tego nie zapewnia. Afirmacja obniża lęk i dlatego człowiek może łatwiej porzucić mechanizmy obronne. Im młodszy człowiek, tym afirmacja spełnia ważniejszą rolę. Dlatego dzieci są tak bardzo wrażliwe na jej brak. Afirmacja sprawia, że człowiek czuje się przez chwilę lepiej. Stwarza się więc dobry klimat do podjęcia pracy nad sobą. Powrót do ja prawdziwego jest jednak zawsze związany z wysiłkiem. Pamiętamy spotkanie z kobietą w wieku 25 lat, która skarżyła się nam, że otoczenie, znajomi, wspólnota rodzinna jej nie rozumie i nie odpowiada na jej potrzeby i oczekiwania. Była to kobieta wyjątkowo otyła i uzależniona od jedzenia. Jednak nigdy nie poruszała tego tematu. Problemem byli inni ludzie. Gdy porozmawialiśmy dłużej, okazało się, że jej pretensje nie mają racjonalnych podstaw. To, co wywołało w niej ogromne poruszenie emocjonalne i sprzeciw, było dla zewnętrznego obserwatora czymś całkiem błahym. Oczywiście nie powiedzieliśmy tego naszej rozmówczyni, bo prawdopodobnie byłoby to nasze ostatnie spotkanie. Mając świadomość, że nikt nie wybiera sobie swego zranienia, okazywaliśmy jej wiele ciepła i szacunku. W takiej pełnej zrozumienia atmosferze odbyło się kilka spotkań. Jednak bardzo delikatnie zaczęliśmy wskazywać naszej rozmówczyni, że być może miałaby nad czym popracować, zareagowała bardzo nerwowo i więcej nie pojawiła się w gabinecie, stwierdzając, że i my jej nie rozumiemy. Widzimy czasem ludzi, którzy doświadczają ogromnego dobra ze strony innych i wiele razy słyszą o miłości. Są kochani przez otoczenie we właściwy i mądry sposób, a jednak ich stan się nie poprawia. Dzieje się tak właśnie dlatego, że afirmacja nie wykona za nikogo jego pracy wewnętrznej, związanym z odnajdywaniem ja prawdziwego.
Ona jedynie stwarza lepsze warunki do rozwoju, ale nie zastępuje pracy nad sobą, którą każdy musi podjąć sam. Warto rozpoznać prawdziwą naturę tego, co potocznie nazywamy niskim poczuciem wartości. Powiedzieliśmy, że człowiek, który nie ma kontaktu z własną wartością, czyli nie ma kontaktu z ja prawdziwym, stwarza sobie mechanizmy obronne, fałszywą tożsamość, która ma imitować ja prawdziwe. Mówiliśmy także, że jesteśmy stworzeni do miłości i konsekwentny rozwój we współpracy z łaską doprowadzi nas do przebóstwienia. Skoro naszym celem jest uczestnictwo we wewnętrznym życiu Boga, to i ja fałszywe będzie miało boskie aspiracje, ale realizować je będzie na swój fałszywy sposób. Myśli się czasem, że osoba z niskim poczuciem wartości nie jest w stanie przeskoczyć przez umowną poprzeczkę, przez którą przeskakuje większość ludzi. Chodzi nam tu o wirtualną średnią krajową wyglądu, wykształcenia, umiejętności interpersonalnych i innych ludzkich zdolności. Zdawać by się mogło, że wystarcza taką osobę odpowiednio podeprzeć, żeby w końcu przez tę poprzeczkę przeskoczyła. Jej problem zniknie, a jednak szybko okazuje się, że po osiągnięciu tego, do czego miało rzekomo zależeć jej dobre samopoczucie, prędko wraca do narzekania. Dobry nastrój utrzymuje się przez krótką chwilę. Ten fakt świadczy o tym, że osoby o tak zwanym niskim poczuciem wartości mają w rzeczywistości problem polegający na tym, że chcą być niczym Bóg. Osoby tak zwanym niskim poczuciem wartości mają w rzeczywistości problem polegający na tym, że chcą być niczym Bóg. Ponieważ im się to nie udaje, wpadają we frustrację i wycofują się z wielu działań i relacji z innymi ludźmi. Jeśli zdarzyło się wam spotkać bardzo elegancką kobietę, która uważa, że jest brzydka i ciągle chce coś poprawić w swoim wyglądzie, lub kogoś, kto zrobił kilka fakultetów i nadal uważa, że nic nie potrafi, wiecie, o czym tutaj jest mowa. Osoba z tak zwanym niskim poczuciem wartości nigdy nie będzie z siebie zadowolona, nawet jeśli osiągnie wyniki na obiektywnie ponadprzeciętnym poziomie. Ja fałszywe ma boskie aspiracje i umieszcza poprzeczkę wymagań na poziomie boskim. Niemożliwym do osiągnięcia można wyodrębnić cztery główne boskie przymusy wewnętrzne, jakim ulega osoba dotknięta tak zwanym niskim poczuciem wartości. Boskie aspiracje ja fałszywego. Wszystko musi mi wychodzić. Wszyscy powinni mnie lubić i szanować. Wszystko powinno iść po mojej myśli. Każdy człowiek powinien myśleć i działać zgodnie z tym, jak ja uważam. Boskie aspiracje ja fałszywego. Wszystko musi mi wychodzić. 1. Wszyscy powinni mnie lubić i szanować. Wszystko powinno iść po mojej myśli.
Każdy człowiek powinien myśleć i działać zgodnie z tym, jak ja uważam. Wszystko musi mi wychodzić. I ktoś żyje pod przymusem, że wszystko musi mu wychodzić, przeżywa okropne chwile, jeśli coś mu nie wyjdzie. My, zwykli ludzie, owszem, chcemy, aby nam wszystko wychodziło, ale doskonale wiemy, że tak się nie będzie działo zawsze. Cóż, my jednak jesteśmy tylko zwykłymi ludźmi. Co innego bogowie. Im zawsze wszystko musi wyjść. Jeśli więc człowiek, który ma boskie aspiracje, skonfrontuje się z tym, że coś mu się nie udało, czyli że jednak Bogiem nie jest, spada z ogromnej wysokości i mocno się tłucze. Popada w smutek, a nawet w rozpacz, <coughs> przeżywając potężną frustrację i wycofuje się w ogóle z jakiegokolwiek działania. Ja fałszywe nie jest w stanie znieść żadnej porażki. My, zwykli ludzie, również nie czujemy się przyjemnie, gdy nam coś nie wyjdzie, ale cóż, zwykłym ludziom może nie wyjść. Będziemy próbować dalej. Dla ja fałszywego porażka jest czymś okropnym. Znamy osoby, w których niemal panikę wywołuje myśl, że mogłoby się wydać, że korzystają z pomocy terapeutycznej. Ogromną obawę budzi w nich możliwość spotkania terapeuty na prywatnej stopie. Przecież sama znajomość może świadczyć o tym, że chodzą na terapię. Rozumiemy oczywistą potrzebę intymności ludzi przychodzących do nas, ale bardzo nasilony lęk tego typu demaskuje boski przymus. Ja fałszywego. Nikt nie może się dowiedzieć, że mam problemy, przecież bogowie ich nie powinni mieć. Pamiętamy pewnego młodego mężczyznę, który doznał w dzieciństwie odrzucenia ze strony ojca i który panicznie obawiał się ponosić porażki w jakiejkolwiek dziedzinie. Uczucie wstydu ograniczało jego życie. Nastąpił przełom w terapii. Zdecydował się w rozsądny sposób powiedzieć niektórym znajomym, że korzysta z pomocy psychologicznej. Był bardzo zdziwiony, gdy okazało się, że jego koledzy i koleżanki z pracy nie tylko go nie wyśmiali, nie odrzucili, a wręcz przeciwnie, wyrazili mu swoje wsparcie i szacunek. Jeszcze bardziej go zdziwiło, że niektórzy poprosili go o naszą wizytówkę. Ja fałszywe potrafi bez przerwy konkurować z innymi. Staje w szranki i porównuje się. Czy jestem wystarczająco dobre? To sprawia, że osoby z tak zwanym niskim poczuciem wartości wycofują się z wielu działań życiowych. Jeśli ktoś ma aspiracje, aby być Bogiem, musi być najlepszy. Strona 58. Bogiem.